Marszałku, te, o, już mikrofon mi działa. Obiecaliśmy, że wrócimy do Państwa z terminem wyborów prezydenckich. Pan marszałek Szymon Hołownia już teraz przejmuje głos.
Szanowni Państwo, artykuł sto dwudziesty ósmy Konstytucji Rzeczpospolitej w punkcie drugim stwierdza, stanowi: wybory prezydenta Rzeczypospolitej zarządza marszałek Sejmu na dzień przypadający nie wcześniej niż na sto dni i nie później niż na siedemdziesiąt pięć dni przed upływem kadencji urzędującego prezydenta Rzeczypospolitej, a w razie opróżnienia urzędu prezydenta Rzeczypospolitej nie później niż w czternastym dniu po opróżnieniu urzędu, wyznaczając datę wyborów na dzień wolny od pracy przypadający w ciągu sześćdziesięciu dni od zarządzenia wyborów. Ten przepis Konstytucji wskazuje w związku z powyższym okno marszałkowi Sejmu na wyznaczenie daty wyborów, na wydanie postanowienia o dacie głosowania pomiędzy szóstego stycznia a szóstego lutego. Tak się w Polsce układają kadencje prezydenta. Ja zadeklarowałem wcześniej, że chciałbym odejść od przykrego w mojej ocenie zwyczaju ogłaszania postanowienia o wyborach prezydenckich, tak jak to miało miejsce choćby poprzednim razem przedostatniego dnia, tak żeby kampania była jak najkrótsza. Przypomnę, że w dwa tysiące dwudziestym roku stało się do piątego lutego. Zapowiedziałem, że podam datę głosowania i rozpiszę wybory, wydam to postanowienie pierwszego możliwego dnia, więc mowa była o siódmym, ósmym stycznia. Jak Państwo wiecie, ze względu na stan nadzwyczajny, który w Polsce w części, na części terytorium naszego kraju został ogłoszony, pierwszym dniem, w którym będę mógł wydać to postanowienie, będzie piętnastego stycznia. Tego dnia to postanowienie wydam, ale ponieważ powiedziałem, obiecałem, bo chcę, żeby ten proces był przejrzysty, żeby wszyscy mieli równe szanse i żeby mogli już przygotowywać się do tego bardzo ważnego wydarzenia, realizuję swoją obietnicę i za chwilę poinformuję Państwa, kiedy głosowanie na prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej się odbędzie. Nie muszę chyba mówić, jak ważny jest to moment. Wybieramy zwierzchnika Sił Zbrojnych, wybieramy kogoś, kto będzie kierował nawą państwową w tych bardzo trudnych czasach przez następne pięć lat. Do wyboru były, jak Państwo już wiecie i wielokrotnie też podnosili w swoich, podnosiliście w swoich publikacjach, daty majówkowe, bo jest tam mowa o dniu wolnym od pracy, a więc można, zakładając, że to niedzielę, mógłby być to na przykład czwartego maja, jedenastego maja, osiemnastego maja. I po konsultacjach również z przewodniczącym Państwowej Komisji Wyborczej zdecydowałem, że głosowanie Wybierające kolejnego prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej odbędzie się osiemnastego maja tego roku. osiemnastego maja tego roku, co oznacza, że jeżeli będzie potrzebne ponowne głosowanie, to to ponowne głosowanie będzie miało miejsce pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Taka data znajdzie się w postanowieniu marszałka Sejmu o wyborach prezydenckich, które wydam piętnastego rano, tak żeby też po konsultacji z rządem jak najszybciej zostało opublikowane, mam nadzieję jeszcze tego samego dnia w Dzienniku Ustaw. Wtedy będzie otwarta droga dla Państwowej Komisji Wyborczej do podjęcia swoich czynności. Przed chwilą pan przewodniczący Marciniak powiedział, że już następnego dnia, czyli w czwartek, przyszły czwartek, możliwa jest uchwała Państwowej Komisji Wyborczej w sprawie wszystkich załączników, formularzy do zbierania podpisów i wszystkich innych rzeczy, które będą niezbędne kandydatom do rejestracji komitetów. Jeżeli osiemnastego maja ma być to głosowanie, to z tym oczywiście wiążą się wszystkie kolejne terminy. Te terminy podam teraz Państwu najważniejsze i na brudno. Podam je dlatego na brudno, że one są teraz przedmiotem konsultacji pomiędzy mną a Państwową Komisją Wyborczą. Jeżeli Państwowa Komisja Wyborcza je zaakceptuje, sprawdzi ich formalność poprawną, to wtedy one staną się piętnastego częścią tego mojego postanowienia, bo postanowienie marszałka to jest stwierdzenie, którego, którego dnia jest głosowanie, plus cały kalendarz wyborczy rozpisany bardzo szczegółowo. Więc podaję te daty na brudno, tak jak przygotowaliśmy je tutaj w Sejmie z naszymi prawnikami. Dzisiaj przekazałem je przewodniczącemu Marciniakowi do konsultacji, do tego, żeby P K W potwierdziła, postawiła swoją pieczątkę na tym kalendarzu. Wybór prezydenta czy wybory prezydenta, głosowanie w wyborach na prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej osiemnastego maja to znaczy, że do dwudziestego czwartego marca tego roku będzie można zawiadomić Państwową Komisję Wyborczą o utworzeniu komitetu wyborczego na prezydenta Rzeczpospolitej, czyli zebrać tysiąc podpisów i przejść procedurę rejestracyjną komitetu. Do trzydziestego pierwszego marca powinny zostać powołane okręgowe komisje wyborcze, a z kolei do czwartego kwietnia będzie biegł termin zgłaszania kandydatów na prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej. A więc ostatnim dniem, w którym będzie można zgłosić kandydata na prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej, będzie czwartego kwietnia tego roku do godziny szesnastej, tak jak to do tej pory było w zwyczaju. Pozostałe daty dotyczące czasu, w którym trzeba ubiegać się o stosowne zaświadczenia pozwalające głosować, kiedy jest się osobą z niepełnosprawnością, prosić o transport, będą w Państwu znane w momencie, w którym opublikuję już to postanowienie, czy wydam to postanowienie i zostanie ono opublikowane. Cóż mogę powiedzieć?
Cieszę się bardzo, że ten proces się zaczyna, bo każde wybory to jest naprawdę, a nie tylko w sloganie Święto Demokracji, za cztery miesiące, trochę ponad cztery miesiące, za osiemnaście tygodni z lekkim hakiem, za prawie sto trzydzieści dni pójdziemy wszyscy do urn, wybierając kolejnego prezydenta Rzeczpospolitej. Pewnie będziecie się Państwo zastanawiać, dlaczego ta data, no wybór nie był jakoś specjalnie duży, no bo między jedenastym a osiemnastym, no to w zasadzie można powiedzieć różnica prawie żadna. Natomiast z tych rozmów, które odbyłem i z tych konsultacji, które też miałem z bardzo różnymi osobami, również z Państwowej Komisji Wyborczej, ale nie tylko, jest jakaś szansa, że jeżeli te wybory będą trochę dłużej po majówce i trochę dłużej też po serii tych wszystkich wolnych weekendów i tygodni, które towarzyszą, mamy przecież dwa tygodnie wcześniej Wielkanoc, w, później tydzień przerwy, dla nas pracowity, bo mamy wtedy Zgromadzenie Narodowe w Gnieźnie związane z rocznicą koronacji Bolesława Chrobrego. No i później majówka, tydzień majówkowy, więc żeby to nie było tak, że wracamy z majówki pięć dni, w jakby pokazania też ludziom, że te wybory się odbywają, tylko żeby ten proces polityczny mógł zostać jasno wykomunikowany i niezależnie od tego, kto będzie na kogo głosował, żeby ludzie wiedzieli, przypomnieli sobie, że są te wybory i że warto do nich iść. Zdecydowałem się na tegoż właśnie osiemnastego maja te wybory rozpisać. Wszyscy już wszystko wiemy. Kampania będzie mogła oczywiście formalnie, jeszcze raz podkreślam, zacząć się dopiero w momencie, kiedy to postanowienie zostanie opublikowane. Pan przewodniczący Marciniak zapewnił mnie, że jak powiedziałem, będą gotowi ze wszystkimi papierami niezbędnymi do tego, żeby ten proces ruszył praktycznie od razu. No więc, drodzy Państwo, może możemy się spodziewać pierwszych komitetów zarejestrowanych już w przyszły piątek. Jakby wszystko poszło dobrze, to już jest tak blisko. Maszyna wyborcza rusza. Cieszę się, że mogłem Państwu przekazać tę wiadomość. Jeżeli macie jakieś pytania, bardzo proszę.
Radio Nowy Świat, Telewizja Polska.
Klaudiusz Slezak, tak jest, dzień dobry. Panie marszałku, ja a propos spotkania z panem przewodniczącym, z sędzią Marciniakiem, bo pytaliśmy go po wyjściu od pana z gabinetu. Jest rozpatrywana teraz na plenarce ustawa, zresztą waszego autorstwa, a propos tego, co zrobić z tym problemem. On mówi, że właściwie problemu nie widzi, bo o ile sama Izba jest nieuznawana, to o tyle nikt nie kwestionuje jej orzeczeń. Więc właściwie dla niego problemu nie ma. To samo z wypłatą pieniędzy dla sędziego Marciniaka. Sprawa jest prosta. I zresztą co do uchwały nie ma żadnych wątpliwości. Tak twierdzi sędzia Marciniak.
Poprosiłbym o pana komentarz w tej sprawie.
Pan przewodniczący Marciniak powiedział, że nie będzie komentował moich słów, a ja nie będę komentował słów przewodniczącego Marciniaka. Jak państwo wiedzą, gdyby problemu nie było, to byśmy się w ogóle tym nie zajmowali, bo nie mamy w zwyczaju zajmować się problemami, ja, moi współpracownicy, Sejm Rzeczpospolitej Polskiej, problemami, które nie istnieją. Ten problem istnieje, dlatego że są w tej sprawie bardzo sprzeczne opinie różnych instytucji państwowych, różnych autorytetów prawnych, różnych osób zainteresowanych i zapewniam państwa, że będą też różne opinie komitetów wyborczych. I antycypując to, w, zaproponowałem takie rozwiązanie. Bardzo się cieszę, że w, nie pojawił się, w, nie pojawia się tu, jak widzę, gotowość do głosowania za wnioskiem o odrzucenie w pierwszym czytaniu, a więc prace nad tym projektem prowadzone będą dalej. I cieszę się, że też o tym projekcie rozmawiamy, bo na razie bardzo wiele słyszę głosów, które mówią, no ale po co ten projekt, a w ogóle on jest bez sensu, ale to nie tak trzeba zrobić, a projekt idzie dalej. Może będzie szedł do momentu, w którym ktoś zaproponuje inny, na razie nikt nie zaproponował. Ja ten problem widzę. Ja uważam, że może dojść do bardzo poważnych konsekwencji konstytucyjnych związanych z stwierdzaniem wyboru prezydenta. I tyle. Zaproponowałem rozwiązanie.
A czy w rozmowie z przewodniczącym Marciniakiem ten temat się pojawił?
Tak, pojawił się.
Ważności wyborów prezydenckich?
Pojawił się ten temat, pojawił się ten temat, pojawił się temat tej ustawy, pojawił się wiele różnych tematów, żeśmy z panem przewodniczącym poruszyli.
I coś to zmieniło w pana myśleniu? Jakoś rzucił nowe światło na pana myślenie?
To zawsze jest bardzo ciekawe porozmawiać z przewodniczącym Marciniakiem, bo on ma dość dużą, że tak powiem, insajderską wiedzę na temat procesów wyborczych, które od dłuższego czasu w naszym kraju pilotuje. Więc on oczywiście widzi plusy dodatnie i plusy ujemne tego rozwiązania. Zastanawiamy się, jakie ono ma szanse w tej rzeczywistości politycznej i jaka później byłaby realizacja postanowień tej ustawy. Zwrócił uwagę na dwie bardzo ważne rzeczy, między innymi to, że jeżeli będziemy tę ustawę teraz przepracowywać, potrzebujemy przepisów przejściowych, które tam się powinny znaleźć. To jest bardzo cenna uwaga, w, bo, bo ta ustawa wejdzie w życie w bardzo określonym momencie już toczącego się procesu wyborczego. Natomiast przewodniczący Państwowej Komisji Wyborczej nigdy nie wypowiada się w lewo albo w prawo politycznie za tym czy za innym rozwiązaniem od takiej strony politycznej, więc, więc na tym poprzestanę. Ale to była jak zwykle bardzo rzeczowa rozmowa.
Dziękuję.
Wirtualna Polska, bardzo proszę, panie redaktorze.
Dzień dobry, Patryk Michalski. Panie marszałku, chciałbym zapytać, czy w trakcie tej rozmowy konkretnie pojawiła się informacja na temat tego, czy członkowie P K W spotkają się z pierwszą prezes Sądu Najwyższego profesor Manowską.
Mhm.
Czy pan ewentualnie też planuje takie spotkanie, czy uważa pan, że to jest być może też element poszukiwania rozwiązania w tej sytuacji?
Ja generalnie w przeciwieństwie do niektórych uważam, że politycy pełniący wysokie funkcje państwowe rzadko powinni spotykać się z sędziami.
Dziękuję.
Możliwie jak najrzadziej, bo to są jednak dwa różne Wymiary, wymiar sprawiedliwości i władza, w moim przypadku ustawodawcza, ale też władza wykonawcza, z tego co wiemy, chętnie w ten obszar niezależności sądów próbowała jakoś ingerować. Sąd nie jest od tego, żeby negocjować z politykami, a politycy od tego, żeby negocjować z sądem. Politycy są od tego, żeby ustanawiać prawo, które w Polsce jest wykonywane, a sąd od tego, żeby pilnować przestrzegania tego prawa. Nie mieszałbym więc tu porządków. W czasie naszej rozmowy taka idea nie pojawiła się, nie słyszałem nic o podobnej idei i też takiego spotkania nie planuję, bo też nie wiem, co miałoby za bardzo z niego wyniknąć. Znane jest stanowisko pani prezes Manowskiej, ona wielokrotnie je przedstawiała. Nie w tym upatrywałbym szansy na uniknięcie tego klinczu, który wydaje się, daj Boże, że nie, ale może nam przy procedurze wyborów prezydenckich zagrażać.
Bardzo dziękuję. W Polsce dwadzieścia cztery, bardzo proszę.
Jeszcze raz dzień dobry, Monika Drozd w Polsce dwadzieścia cztery.
Tak, dzień dobry.
Panie marszałku, chciałabym zapytać, jak już ruszy oficjalnie kampania prezydencka, to jeżeli chodzi o pana jako kandydata na prezydenta, jak będzie to wyglądało? Czy weźmie pan urlop, czy zawiesi działalność marszałka?
Przecież ja rano o tym mówiłem.
Ale to chciałabym jeszcze raz usłyszeć, bo może mnie nie było.
Przecież ja o tym mówiłem rano i jeszcze wiele innych poranków też już o tym mówiłem.
Także chciałabym jeszcze poprosić raz, jakby pan marszałek mógł pytać.
Oczywiście, bardzo proszę.
Dziękuję bardzo.
Wielokrotnie o tym mówiłem. Nie będę zawieszał, nie ma takiej instytucji się w funkcji marszałka. W, osoby pełniące funkcje państwowe, takie jak na przykład prezydent, kiedy kandydują na drugą kadencję, no nie, nie, nie zawieszają się jako prezydent. Ja mam jednak bardzo precyzyjnie opisane konstytucyjną odpowiedzialność i konstytucyjne obowiązki. Stanowisko marszałka Sejmu jest stanowiskiem politycznym, wybory na prezydenta są polityczne, więc nie widzę tu żadnej sprzeczności. Najlepszą metodą prowadzenia, mam wrażenie, i najbardziej uczciwą przeze mnie kampanii będzie uczciwe i rzetelne wykonywanie obowiązków marszałka Sejmu. Żeby też pokazać ludziom, wszystkim, którzy mogliby być tym zainteresowani, w jaki sposób mógłbym pełnić ten urząd, pełniąc ten urząd. Mamy tutaj dowody z natury. Natomiast nie wykluczam, że z powodów organizacyjnych, i o tym też już mówiłem, że po prostu nie da się pogodzić wysokiej jakości prowadzenia tutaj działalności w Sejmie z temperaturą i dynamiką kampanii wyborczej, z wyjazdami i tymi rzeczami, że będę brał urlop. Pewnie w ostatniej fazie kampanii wyborczej nawet dłuższy, po to, żeby pogodzić jedno z drugim. Znaczy, najważniejsze są dla mnie obowiązki tutaj w Sejmie i to, żeby one nie ucierpiały, dopóki mam powierzoną tę odpowiedzialność, to jakość tego procesu musi być zapewniona. A więc tak, no spodziewam się, że tam będzie tak intensywnie pod koniec, no bo będzie intensywnie pod koniec, że ten urlop trzeba będzie brać. Wtedy po prostu będę brał urlop. To będzie w ogóle bardzo gorący politycznie czas, a ja jeszcze raz zwracam Państwu uwagę, jak, o jak krótkim czasie mówimy. Może wy nie macie tej takiej jeszcze świadomości, ale i politycy pewnie to już w ogóle nie mają, bo u nas się wszystko dzieje naraz w ciągu dwudziestu czterech godzin, ale słuchajcie, za osiemnaście tygodni wybieramy prezydenta. To jest zaraz, to jest za chwilę. I, w, i musimy się do tego naprawdę bardzo, bardzo dobrze wszyscy przygotować.
Bardzo dziękujemy. Bardzo dziękuję, panie marszałku.
Dziękuję bardzo, dziękuję Państwu.